Odmiana Agram, średnio późna.
Odmiana w bardzo uniwersalnym wykorzystaniu, z racji tego, że buduje piękne, okazałe kolby z ziarnem typu dent.
Tutaj akurat widać, że ta roślina potrafi wytworzyć imponujący plon ziarna.
Może być używana na ziarno, ale również na bardzo dobrej jakości kiszonkę, gdzie ten udział skrobi pochodzący z kolby gwarantuje nam odpowiednią wysoką wydajność energetyczną paszy.
Stay Green jeszcze trzyma trochę tej zieleni. Natomiast jeżeli chodzi o uzysk ziarna, to będzie po prostu coś wspaniałego. Tutaj kolby imponują no, swoim rozmiarem i ziarniaki są duże, kolby ogromne. I wyrównanie łanu jest bardzo fajne, bo, bo wszystkie kolby są duże. Także tutaj akurat powiem szczerze, no jest to wspaniała roślina.